Siemano, z tej strony MinecraftKwadrat i dzisiaj zagramy sobie Minecrafta na survivalu. Dobrze. Ta seria będzie taka, że gramy bez żadnych modów i normalnie budujemy sobie. Pierwsze co zrobimy, to nazbieramy drewno. What? A nie, to nie bóg, ale widzieliście, jak to dziwnie wleciało? No to kopiemy drewno. Dobra, na razie też drewno. Sorry, że tak nosem robię, ale jestem chory. Dobra. Zbierzemy crafting. Dobra. No i pójdziemy pozabijać krówki. Zbierzemy trochę skóry na enchanting. No i będziemy książeczki enchantować. I będzie fajnie. Dobra. Pójdziemy sobie dalej. Mamy mięska dużo. Jeszcze tutaj były gdzieś krówki? Nie były. Dobrze. Myślę, że będzie Wam się podobała seria. Jeżeli tak, to możecie łapkować w górę, subskrybować. No i pisać komentarze, jeżeli chcielibyście więcej takich filmów, albo jeżeli chcecie mody.
Zjemy sobie jedzonko. Dobrze. No i idziemy dalej. Ale znajdziemy jakiegoś cave'a. Czekajcie. Ile? F3, F3H. Czekaj, F3, F3H. Fuck, F3H. O, ja już nam się kończy. I to za chwilkę. O, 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 o. O, węgiel jest dobrze. No to idziemy kopać. Pierwsze co zrobimy, to wykopiemy sobie trochę stone'a. Dobrze. Ustawimy tu sobie crafting i zrobimy kilof kamienny. O kurczę, co? Kurde. Dobrze. Mamy węgiel. Levela troszeczkę dostaniemy. I enchantować będziemy, zrobimy sobie enchanting. Oczywiście pierwsze będziemy musieli znaleźć diamenty, zrobimy sobie enchanting i będziemy enchantować książeczki. I zrobimy sobie też kowadełko. Dobrze. Oczywiście następny filmik to będzie mod. Mój kanał to najwięcej to mody. No i myślę, że Wam się podobał ten mod, który zrobiłem w pierwszym filmiku, Climbing Glow. On jest bardzo fajny, nie wiem, może go bym dodał do tej serii Climbing Glow. Ale dużo węgla, bardzo fajnie.
Climbing Glow bym dodał, no i by mieliśmy to fajne hełmy i takie. Musieliśmy coś przejść i takie, nie musielibyśmy pochodni robić z węgla, moglibyśmy zaoszczędzić węgiel do przepalania. Dobra, no pochodnie zrobimy. Trochę więcej. Tyle może. Dobra. No i pozwiedzamy jaskinię. I jeszcze sobie zrobię mieczyk. O fuck, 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 wyrzuciłem pochodnie. Mieczyk zrobię. Fuck. Patyków nie zrobiłem. Dobra. Możemy iść. Czekajcie, dam sobie pochodnie bliżej miecza. I to tak, o, jest dobrze. Fajna jaskinia widać. Fuck! Ale szkieletów. Fuck, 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 fuck. Fuck! Ja nie mogę, ja nie mogę. Jak, ale ich tam banda jest. <laughs> Dobra. Musi nam się trochę życie wyleczyć, bo oni tam mają jakiś spawner. What the fuck? Fuck. Fuck, fuck, fuck. Schowam się tutaj. O, mnie zasadzka. Tu, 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 tu. Yeah, yeah, fuck yeah. O, yeah. Dobra. Zabijemy. Ale jestem ze strzał. Niedługo może już będę miał premium, ale na razie nie mam. Dobra. Nie możemy tam iść. Jest tam jeszcze jakiś pan? <laughs> Jest jeden pan. Wow, ale oni mają zasięg teraz. Okej, okej, okej. Ładnie, ładnie. Dam tą pochodnię. O, what the fuck, tam jest. O, fuck! Fuck, ja się ich boję. Dobra, idę zwiedzać inną część tej jaskini. Naprawdę, naprawdę. Bo ja się boję, ja się boję. Jest, jest. Dobra. Idę tutaj. Żelazo, pięknie. Już mamy żelazo.
Wow. Oh fuck yes. Ja nie mogę. What the fuck. Musimy tu zrobić jakieś przejście. Poczekajcie, mam kobla? Mam troszeczkę, ale wykopię. Schodeczki zrobię jakieś. Wykopię. Żeby był tylko jeden schodek. Takie trudniejsze, parkurowe. <laughs> Okej, może być, może być. A i pierwszy zrobimy sobie takie schodeczki. Oh fuck. <laughs> Ale chyba tak się nie da zrobić. Fuck. Czekajcie. Tam jest woda. Skakujemy? Nie wiem, czy tam jest mobasek, ale... Dobra. Chyba nie ma. Nie, są dużo zombie. Skakuję. What the Dobra, fajnie. Dedłem. Pff, ale fajnie. Idę szybko. Gdzie ja poszłem? Gdzie ja poszłem? Oh yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Ale przeepicko, ale przeepicko. Tylko chyba nie ma tego domu. Fuck! Oh no. Oh no, oh no, no. Proszę, proszę, bądź dom. Bądź domem. Bądź domem, bądź domem.
<laughs> Naprawdę. Szybko zboże. Dobra. Musimy zebrać zboże. Dobra. Nie wiem, co teraz zrobić. Dobrze, no to ten odcinek pokazywał. Odcinek to był taki. Top. To są takie odcinki, będzie 5 takich odcinków, top 5, które pokazują nam smutne rzeczy w odcinkach. A więc takich rzeczy nie powinniśmy nagrywać, ale ja to nagrałem specjalnie, żeby pokazać wam, o co w tym chodzi. To jest piątka, to jest top 5. No to ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Pa, pa.